Upamiętaj piesy twoja.
Mój sercu powiem to.
Coś tobie przyda, pamiętasz i nie szczęście.
O!
Głowa w Polsce
A ty na ty
Żyli
cały wal,
Tońko, to co z tobą?
No bo wiesz, Szczepciu, śni mi się taka Rolcia noc za nocą. Taka smutna jaka, zła okrutnie.
Sen mara, Bóg wiara. Kto wierzy Tońku w sny?
A bo wiesz, taka jak nie moja Karolcia.
A z czego ona ma być wesoła?
A bo to wiesz, Szczepko, bo to miłość jest.
Ta Tońko, to ty się trzymaj. To już niedługo. To ty się weź do kupy. Ty się rozrywaj. Czego ty nigdy do nas, do świetlicy nie przychodzisz?
A co w świetlicy? Czekolady nie ma. Te klocki popierane, te strzałki, ty już mistrz.
Tońko, to jakby ty przyszedł chociaż raz do nas, do korpusu, to byś się trochę naśmiał. U nas, bracie, serdecznie wesoło. Słuchaj.
No.
Ja to słyszał, jak pan pułkownik mówi taki śmieszny kawałek. <laughs> Jak ja tobie powiem, to ty padniesz ze śmiechu. Skonasz.
Oj, chciałbym.
Taska, gościu, przez zielone granice. Kawę we worku. A tu nagle zza krzaka wyskakuje posterunkowy i pyta się go. Panie, co wy tu ojciec tak taskacie? A ten, wiesz, ten szmugler się tak trochę zmiszał i na wariata gada, że to pokarm dla ptaszka.
Nie, czekaj. Przecież ty mówił, że to kawa była.
Tak, kawa. Ale on tak gadał, żeby taksy nie płacić.
No i?
Posterunkowy szparuje do worka, a tam kawa.
No tak, tak.
No to posterunkowy się go pyta. Panie, co pan myśli, że ptaszek będzie kawę jadł? A szmugler na to mu odpowiada, owa, niech mieli.
Pewnie.
Pewni, jak nie chce, mnie się wydaje, że posterunkowy wygrał, bo ja też nie słyszał, żeby ptaszki kawę jedli.
No właśnie, Tońku, to jest przecież szacowne.
A posterunkowy skonfiskował jemu kawy?
Tam ja nie wiem.
Ale to ważne, Szczepciu.
Tońku, to nie jest ważne. Śmiech jest koło tego, owa, nie, nie i.
No dobra, co tu jest wesołego, że ptaszek nie chce kawy jeść? Ja by się właśnie, Szczepciu, śmiał, jakby on tę kawę jadł.
Tońko, ja to widzę, że ty tego w ogóle nie rozumiesz. Wiesz co? Ja ci to wykręcę jeszcze raz, żebyś zrozumiał. Taska gościu, dajmy na ten przykład. O, wiem. Taska gościu, fortepian.
Jeden gość? A nie, to niemożliwe. Toż to on nie da rady, same nogi ważą.
Ta nogi powykręcam. I taska ten fortepian.
Oj, ale nawet bez nóg nie da rady.
Ta zgódź się ze mną, to będzie śmiesznie.
Oj, daleko go nie uniesie.
Ta, tuman durnowaty, tylko do granicy, co by posterunkowym mógł go złapać.
No dobrze, niech ci będzie i co?
Taska gościu, fortepian. A tu występuje posterunkowy i pyta się go. Panie, co wy tu tak taskacie? A szmugler mu odpowiada, łóżko se do spania kupiłem.
Jak? W fortepianie będzie spał? Tam są struny przecie.
Ta struny powykręcał. A zgódź się ze mną, bo ja, ja mówię ci, będzie śmiesznie. Posterunkowy pyta się go. Panie, co pan, we fortepianie będziesz spał? A szmugler na to mu odpowiada, owa, nie, nie i.
No i co?
Tońko, jak pułkownik w korpusie odpowiadał, to wszyscy konali ze śmiechu.
Bo Szczepciu, bo oni musieli, a ja nie muszę.
Tońko,
Co?
to zostaw ten fortepian.
Dobrze.
Ja ci to wykręcę jeszcze raz. Na wojskowo. Tak, żebyś ty zrozumiał. Ale jak ty teraz nie zrozumiesz, jak cię palnę w mordę, to ty się do końca życia śmiać nie będziesz. Chodź tu. No chodź tu.
No.
O, dajmy na to Hitler przekroczył granice angielskie.
A nie, to niemożliwe, tam woda naokoło.
Jaki dokładny aptekarz się znalazł. To przyjechał tutaj. Taska Hitler pancerne dywizje. A tu wyskakuje angielski posterunkowy i pyta się go.
How are you?
No, no dobra, niech ci będzie. Powiedzmy, gada te urzędowe kawałki i pyta się go. Panie, co wy tu tak taskacie? A Hitler na to mu odpowiada, że to studenty na wakacje przyjechali.
No?
Posterunkowy pyta się go. Panie, co ty myślisz, że ja głupi jestem? Panie, co ty myślisz, że ja nie widzę, że to inwazja? A Hitler na to mu odpowiada, oba, nie, nie ich. O, śmieszne Tońku, co nie? Śmieszne. Wreszcie zrozumiał. Toż to ja cały potem